Dzień dobry Państwu, Kacper Kowalczyk, witam i zapraszam na magazyn regionalny. Dzisiaj naszym gościem jest pan Krzysztof Grzegorczuk, dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 3 imienia Stanisława Staszica w Siedlcach, czyli tak zwanej samochodówki. Dzień dobry, witam w naszym programie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
No właśnie, szkoła nazywana samochodówką, ale o tym, czy tylko profile związane z samochodami i z taką ogólną mechaniką są w szkole, porozmawiamy trochę później, bo spotykamy się w związku z ważną rocznicą, z jubileuszem 60-lecia, który obchodzi szkoła. No i tutaj chciałbym zapytać, w jaki sposób celebrujecie, świętujecie ten ważny rok, ten ważny czas dla szkoły.
Tak, jest to dla nas ważny rok dla szkoły, jubileusz 60-lecia, jaki celebrujemy. No, przez cały rok praktycznie rzecz biorąc odbywają się różnego rodzaju zawody sportowe, konkursy na temat szkoły, na temat naszego patrona Stanisława Staszica. Organizujemy różnego rodzaju współzawodnictwo, tak to można by było w głównej mierze powiedzieć. Takim elementem, który ma nam przypominać naszego między innymi patrona, jest mural, który wykonaliśmy z okazji 60-lecia szkoły. Mural, który jest ufundowany przez Radę Pedagogiczną. To taki symboliczny, powiedzmy sobie, dar nauczycieli, którzy chcą w jakiś sposób uczcić to nasze święto.
No na pewno to będzie też znak, który zostanie na lata i będzie przypominał o tym jubileuszu, ale wiem, że w najbliższych dniach są zaplanowane te główne obchody. Jak one będą wyglądały?
Tak, już niedługo, bo w piątek 21 listopada będą główne obchody naszego święta. Zaczynamy o godzinie 10 mszą świętą za pracowników, uczniów naszej szkoły, a od godzinie 11:30 rozpoczynamy uroczystości szkolne. Przed rozpoczęciem uroczystości, które odbędą się w naszej szkole, na hali sportowej, właśnie chcemy otworzyć oficjalnie mural, przeciąć wstęgę, a od godziny 11:30, tak jak wspomniałem, na hali odbędą się główne obchody, które są połączone między innymi z wręczeniem nowego sztandaru szkoły. To też jest dla nas taka nobilitacja. No wiadomo, już jesteśmy szkołą ponadpodstawową, nie szkołą ponadgimnazjalną, a więc jest to najwyższy czas również, żeby wymienić sztandar. No i tutaj chcemy uczynić to właśnie w tym dniu. Po wręczeniu sztandaru będą główne obchody 60-lecia. Na zakończenie Oczywiście tort taki okazjonalny, który będzie połączony z kawiarnią, ze wspomnieniami absolwentów. Będzie zwiedzanie szkoły, wspomnienia. Oczywiście z tymi wspomnieniami to różnie, bo absolwenci generalnie rzecz biorąc sprzed kilkunastu lat nie pamiętają tej szkoły jako samochodówki, pamiętają coś innego, pamiętają kurnik, pamiętają budynek gastronomiczny, który kiedyś funkcjonował. Teraz już jest to całkiem inna szkoła, ale duch pozostaje ten sam, duch samochodówki.
No właśnie, sztandar to jest zawsze taki ważny moment, ważna chwila, nadanie nowego sztandaru. Ale wspomniał Pan też o tym spotkaniu z absolwentami. Czy można powiedzieć, że w ramach tej uroczystości jest swego rodzaju zjazd absolwentów, czy jeszcze jakieś dodatkowe spotkania dla nich są zaplanowane, czy już się odbyły?
To już absolwenci organizują we własnym zakresie. My ich zapraszamy, chcemy, żeby się zebrali, spotkali. A jak patrzyłem na listę obecności, to chyba jedną z większych grup jest rocznik 1976 absolwentów.
Mhm.
Oczywiście na początku wspomnienia, spotkania z wychowawcami, z nauczycielami, zwiedzanie szkoły. No oczywiście, a później to już we własnym zakresie każdy będzie się spotykał we własnym gronie.
No i wróćmy trochę do początków tego, co było przed 60 laty. Bardzo poprosiłbym pana dyrektora o opowiedzenie trochę o tym, jak ta szkoła powstała i jak jej losy, jej dzieje później się toczyły.
Losy samochodówki, dzieje samochodówki, tak zwanej samochodówki, są bardzo skomplikowane. No jak wiadomo, 60 lat temu, czyli rok 1965, powstaje Szkoła Rzemiosł Budowlanych. To jest no właśnie dziwne. Samochodówka, zaczęliśmy od budowlanki. Później, 4 lata później powstał technikum budowlane, no i tak aż do lat 70. Na początku lat 70. Wkracza samochodówka, można tak powiedzieć, czyli klasy samochodowe i tak bardzo długo. W roku 86 zostaje wcielone do szkoły zespół szkół zawodowych numer 4, czyli tak zwany gastronomik. No i poszerza się całkowicie baza i kierunki kształcenia w naszej szkole. Cóż dalej? No dalej to już tylko, bo można powiedzieć, nowe czasy. 2001 rok, oddanie nowego budynku szkoły, tylko tego obecnego, który jest w tej chwili. 2011, nowe budynki pracowni zawodowych. No i to, na co czekała, powiedzmy sobie, bardzo długo cała społeczność szkolna, czyli hala sportowa. To był rok 2013.
Tak wygląda pokrótce historia szkoły, chociaż jakbyśmy się zagłębili, to ona jest bardziej jeszcze skomplikowana, różnego rodzaju połączenia, rozłączenia, a w ogóle jako szkoła rozpoczynaliśmy na ulicy Browarnej, w tym miejscu, gdzie w tej chwili znajduje się Centrum Kształcenia Ustawicznego. Później przenieśliśmy się do Ekonomika i do tego kurnika, o którym wspomniałem, który jest tak bardzo przez absolwentów wspominany. No i dopiero, tak jak powiedziałem, 2001 rok zmieniły się warunki pracy i kształcenia, czyli wprowadziliśmy się do nowego budynku dydaktycznego.
No tak, historia bogata i ciekawa, a być może słuchają nas czy to uczniowie najstarszych klas szkół podstawowych, czy to ich rodzice. No i może oni zastanawiają się już powoli, myślą o swoich wyborach, jeżeli chodzi o szkołę średnią. Co dzisiaj tak zwana samochodówka ma do zaproponowania, jakie profile, jaką ofertę dla młodzieży, dla przyszłych pokoleń jej absolwentów.
Nasza propozycja jest bardzo szeroka. Kształcimy naprawdę w wielu zawodach, ale nie tylko w zawodach, ale o tym za chwileczkę. Jeśli chodzi o kierunki, w których kształcimy, to po pierwsze klasy techniczne. Mamy w tym roku otwarty nowy zawód, technik elektromobilności. Myślę, że zawód bardzo na czasie, połączenie mechanika pojazdów samochodowych z elektroniką, no i oczywiście z elektryką. Elektryka coraz bardziej wchodzi w nasze życie, w samochody, więc postanowiliśmy otworzyć ten kierunek. Bardzo dobrze prosperuje, pełna klasa, nie ma problemów z młodzieżą, są chętni. Inne kierunki jest to technik pojazdów samochodowych, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik hotelarstwa, technik usług turystycznych, oczywiście również jeszcze jeden kierunek technik spedytor. To są klasy techniczne. Jeśli chodzi o branżową szkołę pierwszego stopnia, to są zawody mechanik pojazdów samochodowych, elektromechanik pojazdów samochodowych, cukiernik i kucharz. Mamy też w naszej ofercie branżową szkołę drugiego stopnia, czyli umożliwiamy młodzieży, która ukończyła branżową szkołę pierwszego stopnia, uzyskanie tytułu technika po ukończeniu branżowej szkoły drugiego stopnia. I to, o czym chciałem powiedzieć, co jest dla mnie również istotne. W swojej ofercie mamy liceum ogólnokształcące. Te licea ogólnokształcące, które są w naszej ofercie, są to stricte klasy integracyjne. Jesteśmy jedyną szkołą w regionie, szkołą ogólnodostępną z oddziałami integracyjnymi, szkołą ponadpodstawową. W chwili obecnej mamy 18 klas integracyjnych i 128 uczniów z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Staramy się tą młodzież W jakiś sposób wpuścić na rynek pracy, adoptować, może źle powiedziane adoptować, wprowadzić w normalne życie w społeczeństwie. Jesteśmy z tego dumni. Oczywiście jak każde wyzwanie, tak i to wyzwanie ma swoje problemy, ale jesteśmy dumni, bo te osoby, te dzieci z orzeczeniem, ta młodzież z orzeczeniem potrzeby kształcenia specjalnego, to są bardzo wdzięczne osoby, które nie kończą edukacji na naszej szkole, ale studiują, pracują, a więc są pełnoprawnymi obywatelami w naszym społeczeństwie.
No tak, to jest bardzo ważne. A ogólnie jak wielu uczniów ma pan dyrektor pod sobą? Jak wielu uczniów liczy samochodówka obecnie?
W chwili obecnej jest to 1153 uczniów, a więc potężna armia.
No tak.
W szkole mamy już 130 nauczycieli, więc to też jest bardzo duża ilość osób, które pracują z tą młodzieżą, wprowadzając ich w życie.
Także polecamy uwadze zarówno ofertę szkoły, młodzieży, jak również wszystkim zainteresowanym te uroczystości jubileuszowe, które już w najbliższy piątek, 21 listopada, ważny, wielki dzień, święto samochodówki, święto Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 3 imienia Stanisława Staszica w Siedlcach. Gościem magazynu regionalnego był pan dyrektor tej szkoły Krzysztof Grzegorczuk. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.